TVG-9, Niezależna Telewizja Internetowa, prezentuje.
Panie generale, melduję posłusznie!
TVG-9, Meldunek. Meldunek jest instytucją, która przeszła z wojskowości do administracji. Moim zdaniem jest to instytucja charakterystyczna dla cywilizacji turańskiej, która przyszła do nas z Azji, ta cywilizacja mongolskich chanów, moskiewskich carów, w której całe życie publiczne jest zorganizowane na wzór wojskowy. I niestety te elementy cywilizacji turańskiej, w tym właśnie ta instytucja meldunku, rozpowszechniła się w wielu krajach europejskich i to także Europy Środkowej, a nawet Zachodniej, chociaż nie we wszystkich, o czym później. I stanowi jakby podstawę funkcjonowania administracji oraz innych organów, szczególnie organów ścigania. Właśnie takie przypisanie człowieka do miejsca, do adresu, do miejsca skoszarowania, można powiedzieć, i obowiązek każdorazowego zawiadamiania władz i rejestrowania swojego nowego miejsca skoszarowania. Czyli no, moim zdaniem tutaj człowiek przestaje być naprawdę obywatelem, a staje się takim <clears throat> właśnie pionkiem skoszarowanym i przesuwanym przez urzędników. No niestety cała nasza administracja się na tym opiera i pewnie gdyby zlikwidować instytucję meldunku, to by spowodowało pewne zamieszanie, ale generalnie by moim zdaniem wyszło na dobre. Niestety od meldunku jest uzależniona praktyczna realizacja szeregu praw obywatelskich, chociaż jest to bezprawne i niekonstytucyjne, ale faktycznie tak jest. No co dotyka zwłaszcza właśnie tych najbiedniejszych ludzi, o których się niby tak walczy, ale właśnie najbiedniejsi, czyli bezdomni, nie mają meldunku i w praktyce nie mogą korzystać z wielu praw im przysługujących.
Niestety, no nikt u nas o likwidacji meldunku nie mówił. Przez chwilę przebąkiwała o tym Komisja Przyjazne Państwo, ale jakoś nie mówi o tym UPR, chociaż jest za wolnością. Nawet anarchiści tego problemu nie widzą. Przy Komisja Przyjazne Państwo szybko porzuciła ten projekt, chociaż no, projekt zniesienia obowiązku meldunkowego, chociaż no, w przyjaznym państwie takiej instytucji jak meldunek nie powinno być. Ale dlaczego od tego odstąpili? No proste, no, ta ekipa pana Palikota i Platforma Obywatelska jest bardzo ściśle związana z systemem postkomunistycznym, z postkomunistycznym układem. No a postkomunistyczni urzędnicy bez takiej instytucji jak meldunek nie mogliby funkcjonować. Ten system obecnej administracji by po prostu padł. Trzeba byłoby go zbudować na nowo. I bardzo dobrze. I poza tym wielu urzędasów w ogóle by nie potrafiło bez tego funkcjonować. I też bardzo dobrze, bo by można łatwo właśnie wysłało się ich na zieloną trawkę. Także instytucja meldunku powinna być jak najbardziej zniesiona. Ktoś powie, że no może to jest niezbyt cywilizowana europejska instytucja, ale się w Europie przyjęła i wprowadza jakiś tam porządek. Ale mówię, chociaż w wielu krajach, nawet Europy Zachodniej, się niestety przyjęła, to są kraje, w których meldunku nie ma, na przykład Wielka Brytania, o czym ludzie tam mieszkający okresowo czy stałe wiedzą. Nie ma tam instytucji meldunku, a mimo wszystko administracja działa sprawnie, moim zdaniem dużo sprawniej niż w Polsce. Policja działa jeszcze sprawniej, jak trzeba kogoś znaleźć, to bez meldunku, nawet do niedawna tam nie było dowodów osobistych, teraz dopiero powoli wprowadzają, czyli meldunki, dowody osobiste i inne pierdóły to jest po prostu biurokratyczny mit, który tak naprawdę niczego nie ułatwia, nie wprowadza w porządku, tylko zniewala człowieka. I tyle. Odmeldowuję się.